Mały chłopiec, samolot Karola. Karol zawsze ma ochotę polatać swoim samolotem. Wysoko na błękitnym niebie czuje się, jakby był u siebie. Rozpędza się na pasie startowym. Zaraz do startu będzie gotowy. Już wzbił się do lotu, już w górze skrzydła samolotu. Karol nareszcie jest między chmurami. Leci przed siebie, do góry nogami. Każdy, kto widzi tę akrobację, że Karol jest mistrzem, przyzna mi rację. Teraz Karol leci już nisko, bo pora wracać na lotnisko. Wieża kontrolna go informuje, kiedy bezpiecznie wyląduje. Powoli schodzi nad pas startowy. Do lądowania jest gotowy. Pod samolotem ziemia tuż. Koła jej dotykają już.